Nasze Słońce to jedna z wielu gwiazd widocznych na niebie. Takich słońc jest o wiele więcej, ale w porównaniu z naszą dzienną gwiazdą wydają się słabymi światełkami zawieszonymi w czerni. Od kiedy zaczęliśmy odkrywać wszechświat z pomocą teleskopów, oglądamy obiekty daleko poza Ziemią. Gdy z czasem poznaliśmy rozmiary wszechświata, ogarnęło nas zdumienie. Właśnie jesienią na niebie najlepiej widać gwiazdy, które pomogły nam zmierzyć wszechświat, a między nimi można zobaczyć inną galaktykę, galaktykę Andromedy. Trudno sobie wyobrazić, jak daleko się ona znajduje. Najszybsze, co jest we wszechświecie, światło, potrzebuje lat, aby przebyć odległości dzielące nas od najbliższych gwiazd. Z galaktyki Andromedy leciało do nas dwa i pół miliona lat. Galaktyka Andromedy to wielkie kosmiczne miasto. Tak jak nasza galaktyka, Droga Mleczna, ma ona kształt spłaszczonego dysku, w którym ciemne pasma pyłu ukazują spiralną strukturę. Może zawierać nawet bilion gwiazd, wielokrotnie więcej niż nasza galaktyka. Otoczone przez spiralne ramiona, jasne zgrubienie okrywa jądro galaktyki, wokół którego krążą pozostałe gwiazdy. Zanurzmy się do jej wnętrza. Chociaż galaktyki są ogromne, jeszcze większe są odległości, które je dzielą. Galaktyka Andromedy, Droga Mleczna i ich mniejsze sąsiadki tworzą razem lokalną grupę galaktyk. To najbliższe galaktyki spośród dwóch bilionów tworzących widzialny dla nas wszechświat.
Zapraszamy Was na pokaz jesiennego nieba w Planetarium Centrum Nauki Kopernik.